Rozmowa dnia, Ewa Lewandowska, witam Państwa. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w województwie kujawsko-pomorskim urodziło się niespełna czternaście tysięcy dzieci. To rekordowo niski wynik, bo jeszcze w dwa tysiące dziewiętnastym roku było to ponad dziewiętnaście tysięcy urodzeń. Ten spadek przyczynia się także do zamykania oddziałów położniczych w szpitalach. Czy w związku z tym zagrożony jest zawód położnych, których rola przy przyjściu na świat nowego człowieka jest ogromna? Moimi gośćmi są Jerzy Cholewiński, położny koordynujący w szpitalu Biziela w Bydgoszczy i pani Marika Giers, położna Szpitala Klinicznego Politechniki Bydgoskiej. Dzień dobry, witam Państwa.
Dzień dobry, witam.
Rozmowa dnia, Ewa Lewandowska, witam Państwa. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w województwie kujawsko-pomorskim urodziło się niespełna czternaście tysięcy dzieci. To rekordowo niski wynik, bo jeszcze w dwa tysiące dziewiętnastym roku było to ponad dziewiętnaście tysięcy urodzeń. Ten spadek przyczynia się także do zamykania oddziałów położniczych w szpitalach. Czy w związku z tym zagrożony jest zawód położnych, których rola przy przyjściu na świat nowego człowieka jest ogromna? Moimi gośćmi są Jerzy Cholewiński, położny koordynujący w szpitalu Biziela w Bydgoszczy i pani Marika Giers, położna Szpitala Klinicznego Politechniki Bydgoskiej. Dzień dobry, witam Państwa.
Dzień dobry, witam.